Proszę Państwa, szkolenia, które Państwo oglądacie, są prowadzone przez Związek Kynologiczny Oddział w Łodzi. Są prowadzone przez Komisję Szkolenia. To są ćwiczenia dotyczące psów bardzo młodych. Już uczą się u nas szczeniaczkowie, czyli młode pieski po szczepieniach, po kwarantannie mogą się zgłaszać. Są wtedy uzyskiwane takie podstawowe informacje dotyczące wychowania psa. Następnie jest Happy Dog. To są zajęcia, które są przeznaczone dla psów w różnym wieku, ale głównie młodych psów, które są po powiedzmy wieku około 6 miesięcy i są robione już wtedy ćwiczenia z nimi też w zakresie wychowania, socjalizacji. Również można uzyskać na takich spotkaniach, które nie są w postaci kursu, tylko są to indywidualne spotkania, które się odbywają raz w tygodniu w systemie zajęć pojedynczych, w niedzielę na stadionie budowlanych o godzinie 10. Wtedy można przyjść z psem, nie zapisując się na kurs. Należy być jedynie